Z cyklu dotacje dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty siódmy dzisiaj kredyt na innowacje technologiczne. Instrument znany od ponad dekady, wdrażany przez Bank Gospodarstwa Krajowego, który umożliwia realizację inwestycji w innowacyjne technologie. Technologie wdrażane w ramach takich projektów mają postać najczęściej wyników prac badawczo-rozwojowych lub są na przykład nieopatentowaną wiedzą techniczną. To, co można sfinansować w ramach projektów, to oczywiście środki trwałe, ale także roboty budowlane oraz wartości niematerialne i prawne w postaci patentów lub na przykład licencji. Maksymalny poziom dofinansowania projektów to siedemdziesiąt procent. Aplikować mogą przedsiębiorstwa z sektora małych i średnich, czyli zatrudniające do dwustu czterdziestu dziewięciu pracowników. Pierwszego konkursu spodziewamy się jeszcze w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. O przygotowaniach do tego konkursu będziemy informować na naszej stronie internetowej oraz w mediach społecznościowych. Zapraszamy do śledzenia.